Witam wszystkich bardzo serdecznie po krótkiej przerwie. Kurde, no zepsuł żeś wejście, ja nie mogę, no. To jest właśnie, to jest właśnie Paweł, Paweł Arttar, tylko się przebrał za koksu pompa i tyle. I taka jest prawda. Dzisiaj gramy sobie na jakimś gównianym serwerze.
Gdzie on jest poszedł? On się teleportował.
Tak. Admini, chest crafting, działki, enchant, farma, frakcji, survival.
Atki.
Warp survival dawaj, jedziemy.
A jak to Warp Survival?
No?
A nie działki?
No nie, Warp Survival.
Nie wiem.
Ło, muligany! Widzieliście, to, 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 to był lag.
Czekaj, ja tutaj wpiszę warp i...
Ja jestem na Warp Survival. Ja płynę.
Mm.
Płynę, płynę. Ja nie wiem, jak motyle.
Czekaj na mnie.
I uwaga, dzisiaj gramy taką seryjkę, zrobimy z, może z tego na tym serwie dzisiaj taka trochę gra. Bo będziemy, uwaga, uwaga, e, próbowali po prostu zrobić wszystkie achievementy, które są na serwerze, czyli zbieranie drewna teraz. Jak ja znajdę drewno, to...
Gdzie on polas? Gdzie on idiot?
Tam, gdzie są tabliczki, dopłyń, po, dopłynąłem, bo, bo ja umiem dopłynąć.
O, o, blok. Mam dziesięć bloków diamonda.
Spoko. Przydadzą się na późniejszy etap gry.
Nie wiem nawet skąd. Na początku miałem.
Spoko. Głupi ma zawsze szczęście.
Czekaj, czekaj.
Jest drewno, moi mili!
Gdzie on tam przez wodę doszedł? Itemy na gildię.
O kurde! Mam kostka! Help! Help! Jezu! Help! Help! Kurwa! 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 Dobra.
Ej, ja jestem tu przy tych tabliczkach. Jak jest początek i tylko płynąłeś prosto.
Co? E, ja mam drewno, teraz robimy crafting table.
<clears throat>
Crafting table ready. Jakie jest następne osiągnięcie? Moi mili, dzisiaj robimy osiągnięcia razem z Trykoksem. Może się dopniesz do mnie po prostu?
Da się?
Nie wiem.
Nie nad żadną gracza.
Bo ja jestem Makon Fakon, ale z dużych liter.
Aha, wszystko z dużych.
Nie. Tylko pierwsza z dużej.
Macon, Fakon, Cassius, Hernandez, Achievement Time of the Mine. No wpiszę T P, Macon, Fakon. No i nie ma dostępu, nie masz dostępu. Komendy A T P A, da się? Nie odnaleziono gracza, fajnie.
Dobrze, to, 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 to fajnie, ja będę grał sam. Mieliśmy grać razem, ale się Paweł zgubił jak zawsze. I to jest jego wina.
Ej! Idź tutaj do mnie, bo ja mam...
No ja jestem! Halo!
Gdzie ty jesteś?
Tu macham.
Gdzie?
No idź przez tą górę początkową.
I dojdź do mnie.
Nic nie widzę.
Trzeba, to, to, to trzeba trochę być mądrym, żeby widzieć, rozumiem.
A, idź pan, idź pan, nie zabijesz mnie.
Kto cię zabił?
A bez... Hmm.
Kto cię zabił?
Nikt.
Czemu mówisz, nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie?
A jesteś na śnieżnym biomie?
Nie. Jestem na zwykłym biomie.
Aha, czyli tym trawnym.
Tak.
Klipcie! Idź pan! Idź pan, idź pan, idź pan!
O, T N T mi wydropiło. Z kobla.
Idź pan, idź pan! No, yy, wybuch. Nie, szkielet.
E, nie, szkielet?
Help.
Szkielet gdzie? Gdzie szkielet?
Głupi deszcz, nienawidzę deszczu. Idę do wody.
A jeszcze jeden tylko. Op.
Ej, może da się wpisać spawn. A ja nie mam nic. O, mam coś do jedzonka.
Dobra, mam sobie fajny piecyk. Życie na gorąco, życie na gorąco.
I chodź na spawna.
E, jakie ja teraz mam questy? Moment. Um, chlebek zrobić, futro, zabić coś, ulepszyć kilof.
Co?
Nie drzyj się na nagraniu!
Nie drzyj się na nagraniu.
Drze się.
Łapki w dół.
Ja se tu pokopę.
Weź iść stąd, bo nagrywam.
Co ty kurde robisz, Paweł? Ogarnij.
<clears throat> Gdzie jest Kamil? O, coś tam się świeci. Kamil, jesteś w kopalni?
Nie. Nie ma mnie.
O, gdzie jest Kamil? Gdzieś tutaj musi być.
Gdzie jest Kamil? Tu jest!
Gdzie?
<laughs> Się dał nabrać. E, dobrze. Moi mili, także robimy wszystkie questy.
Ja mówiłem, czekaj.
Tata się też drze zajebiście, wszyscy się drą. O.
<laughs> Nie słychać, jak się twój tata przecież drze.
Na szczęście nie, ale ja go słyszę i to mnie wkurza. Mówił, że będzie cicho. A drze się niemiłosiernie. Trafiłeś na jedną sztukę T N T. Trafiłem na perłę Endermana, ho. Trafiłem znowu na T N T, kurde. Dobry jestem. Dobry jestem. Ach. No ba, jestem dobry. Mamy żelazo, moi mili. Co teraz musimy zdobyć? Musimy zdobyć diaksy, musimy...
Makon, fakon.
Oj.
Co się stało? Co się stało?
E, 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 e.
Aha, wszyscy do środka. Nie będziemy się... O co chodzi? No nie wiem, o co chodzi. Aha, jakiś event jest.
Kiełbasa joined the game. Kiełbasa level.
Chudy. Czy mam trzynaście lat? Yy, tak.
Piszcie na czacie.
<laughs> To jest aktualnie...
O nie, on się... E, on odlicza, on odlicza, Magda, kurde, napisz coś.
Ale czat jest aktualnie wyłączony.
Wiesz co, chyba nie pogramy.
Okej.
Jesteśmy, zostaliśmy tu zamknięci. Nie.
Okay. <laughs> J-Server znalazł.
No.
Laju odpadł.
Nie wiem, o co kaman, ale ja też chcę odpaść.
<laughs>
To jest to. Jak odpaść? Czat jest aktualnie wyłączony.
Aha, ja wiem, o co chodzi.
O co?
Jak jest na przykład prawie, jak mam trzynaście lat, to na zielonym, a jak y, na przykład nie, to na czerwonym.
A gdzie ty stoisz? A, to jest czerwony. Cześć, przyjaciel. Dobra, ja idę za, ja idę za koksem.
Mm. Chudy. Mm. Ja daję na zielone.
Dobra, ja też idę sobie za zielone. Nie rozmawiać mi tu, ja nagrywam. Olo.
O, wszystko słychać, nie? No i dobrze.
Jestem kid modem od początku.
Czy jestem kid?
Mi się wydaje, że nie.
A, ja lubię ścianę. O. Macie taką zabawę z adminami? Bawimy się.
O patrz, o, wszyscy na nie. Wszyscy na nie.
No i prawidłowo. Szwed. Co ty? Usuwanie...
Usuwanie itemów.
No nie!
Nie! Ja mam dziesięć diaksów!
Nie, moje diaksy!
Chyba nie diaks. Ale skąd? Nie, to wszystkie itemki.
Jeszcze ja mam zadać.
Aha, z ziemi! Z ziemi! Makon, fakon! Idź stąd!
Ja jestem tu, gdzie koksuj samójstwo.
Ej, skąd masz dziesięć, też masz dziesięć diaksów?
Nie, wydobyłem.
Tak.
Chodź tu, chodź tu ze mną.
Nie, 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 ja uciekam od ciebie. Nie znajdziesz mnie. Ja, co ty ro-, jak on to tak robi?
<laughs> Czy ty w realu? Chcia chciałbyś być...
O! On wygrał.
<laughs>
<laughs>
Ja lewituję.
Ej.
Hej, oni nas zamknęli, halo. Jak się
<laughs> Nie podoba mi się ten serwer.
A, a wiesz co, ja go, ja odczytuję. Ja idę na Warp Survival, mam w dupie wszystko.
Możesz się przenieść na inny
Wa-, wal się.
bar. Survival.
No.
Kurde, nie gadać mi tam, panowie.
Ej, ty, ty weszłeś na Warp Survival? Czekaj na mnie.
Mam, mam w dupie tam to, co oni robią.
No czekaj na mnie. Tam cię widzę. Makon!
Gdzie? O nie, goni mnie! Goni mnie zły rozbójnik, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Do domu, do domu trzeba biec. Mnie zaraz dogoni. O, Kuba dwa Y. O nie, tu jest Creeper, fuck! Uciekać! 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 Nie krzyczcie, ja nagrywam, ludzie jedni, no. Kurwa. Będę teraz będzie, będzie pisanie w komentarzach.
Dzień dobry.
Kurwa!
Ej, zostaw mnie, ja mam dziesięć diaksów. Spokojnie.
<laughs> Spokojnie. Spokojnie. Ej, spokojnie, spokojnie.
Okej.
Spo- Spokojnie, no.
<laughs> Spokojnie.
<laughs> Oddawaj moje diaksy.
Dobrze. Wezmę tylko sobie to, co jest dla mnie najcenniejsze. Jak mnie, znaj jak mnie znajdziesz, to, to, to ten.
Masz mi...
To, to, to ci oddam. No nie! Zginąłem.
Szybko, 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 szybko.
Ja zginąłem.
Uciekać, uciekać. Ja wiem, gdzie to jest. Do widzenia.
No nie, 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 nie.
<laughs>
Allah Akbar!
O nie! Nie mam.
Dobra, ja idę do domu.
Oddawaj mi moje rzeczy.
Jak dojdę do domu.
O, moje. Oho, underperły.
Ej, ja tam zostawiłem, fuck. Jeszcze ten jego śmiech. <laughs>
Gdzie on jest?
Spokojnie, konwertuję moje zdobycze.
I oddaj mi to. Ja cię zaraz dopadnę.
Już, moment.
O nie, szkielet! Idź pan.
Idź pan, I, idź pan! Idź pan! Nadest! Nadest!
Ej, weź powiedz, gdzie ty jesteś.
Okej. Mówię, że jestem.
Powiedziałem, gdzie jesteś.
No mówię, że jestem.
Ale gdzie?
No koło ciebie.
Nie.
Tak. Mam diaksowy miecz i ja cię zabiję.
Nie. Dzień dobry. Idź pan.
Nie, i pół serduszka, idioto! O nie, zombie!
Szybko. <laughs> Uderzył mnie raz.
Nawet dwa. O, mój dom. Jak miło. A, mam jakieś drewno? Mam.
Proszę mi oddać moje rzeczy.
Czekaj, ja je ładnie spożytkuję.
Zostaw to. Bo wyjdę.
Gdzie? Do domu?
Tak.
Okay. Wyjdę do mojego domu.
Serduszka. Ja zdążyłem go raz uderzyć.
Co się stało?
No.
Kurde, no nie!
Co się stało?
Zjem sobie jabłko. Będę żył.
Oddaj moje rzeczy.
Ender Chest! O, jak fajnie. Koksu has left the game. Moi mili, chyba to by było na tyle dziś, w dzisiejszym odcinku. A nie, Paweł wrócił.
<laughs>
A kurde, już myślałem, że to tyle. Dobrze, moi mili, e, oddam mu jego diaksy.
Nie tutaj!
Zobaczcie, będę sol solidarny, będę ja oddam mu diaksy.
Nie tutaj.
To chodź ze mną, chodź za mną.
Bo to i ten nie da się zbierać.
No chodź za mną.
Chodź na Warp Survival.
Chodź za mną!
No Warp...
No, idzie, i, ale masz za mną iść.
No.
Chodź.
Ups.
Idziemy. No, chodź tu szybciej, no. No i na końcu skok. Śmiało. Dobra, ja rzucam diaksy. Jesteś na Warp Survival, rzucam ci diaksy. Jak ich nie weźmiesz, to jest twoja wina.
Aha, wa... Warp Survival, tak.
Właśnie ci rzuciłem. Jak, jak się nie pośpieszysz, to znikną.
O, widzę. Tak, jeden diaks.
Nie, tam więcej było. Tam było równe dziesięć. Widzowie to mogą potwierdzić.
Siedem!
Nieprawda.
Co on, co on zrobił, że ich jest siedem?
<laughs>
Najpierw widziałem jeden diaks, potem wziąłem ich sześć
Potem...
i sobie pewnie wziął trzy.
Musi być jakieś trofeum za wygraną. O nie, nie, szkielet! Fuck, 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 fuck.
Laju left the game.
I down, I down.
Nie, zginąłem!
<laughs> Zaskoczył i zginął.
Widział to.
Nie, pisało Makon Fakon Fleften. Coś tam.
<laughs> I coś tam i wiem już wszystko. Gdzie ty jesteś?
Gdzieś jestem. Ko- kopię sobie drewno. Pająku, zostaw mnie!
Ej, zaraz na ciebie wszystkie diaksy, tak się to skończy.
Mam tam skrypt.
Wiesz, wiesz co, chyba do dość mam dzisiaj Minecrafta.
A!
Ja chyba zaraz skończę odcinek i idę w coś pograć fajniejszego. No nie, kostek! Kur... Super.
Tam jest creeper.
Enjoy the kostek. No. Ten tego.
O, spokój!
Nie, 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 fuck! Au, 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 au.
Ile mam? Pół serduszka! Pół serduszka!
Jest moje itemy, moje itemy. Paweł tu nie był. O. Oh yeah. Diamenty, achievement otrzymany.
Idź pan, idź pan! Kurwa.
Diamenty.
sześćdziesiąt trzy diaksy.
Okej. Jakie mamy dalej osiągnięcia? Rzuć diamentami, rzuć diamentami w innego gracza?
A ja wiem.
Chodź, cho, chodź tu na chwilę.
<laughs> Ale...
Chodź tu na chwilę, gówno. To za gówniany achievement.
Widzisz, Minecraft mówi, żebyś mi oddał trzy, trzy bloki diaksów.
Tak, Minecraft się upomina własność. No co za zbrodniarstwo. Okay.
Gdzieś tutaj ten te diaksy wypadły. Musiał gdzieś tutaj wypaść. Tak, są, są!
Diamond.
Nie mam, bo ja wszystkie pozbierałem.
To czemu mam w ekwipunku sześćdziesiąt trzy diaksy?
Lol.
Kamil X D X D D.
To nie ja.
To nie ja. <laughs>
Ale ja kurde niespecjalnie zrobiłem. Lol.
Ja też nie.
Z kim? Nie, wcale.
Nie, to, to nie ja. <laughs> Ja tego specjalnie nie zrobiłem.
Nie. Ja tylko tak, tak umiem. Ja tylko tak umiem. Okazać swoją wdzięczność drugiej postaci.
Nie, Clipper. Clipper mnie kurwa zauważył. O, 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 ej, ej,
Ilililila. Szkoda, że nie nagrywasz, bo bym powiedział, że u ciebie jest druga perspektywa. Ale jej nie ma. Taki pech. Bo, pa bo Paweł nie, nie, nie umie nagrywać, on jest słaby.
Nie mam, nie mam nagrywarki przez ciebie, bo nie chciałeś mi podać, jaką nagrywarką nagrywasz.
Bo to jest tajemnica zawodowa.
A Chickman get!
Achievement to pet. Okej. Gdzie jesteś, Paweł?
Przy spawnie, blisko. No idź pan.
Okej. W cholerę.
Ja mówię idź pan, idź pan.
Idź pan w cholerę. Aha, aha, aha. Eee, co ja chcę zrobić? Ja chcę dać to. I węgla nie mam, fuck. Trzeba pokopać, modlić się, żeby węgiel wypadł.
Dobra. Co tam jest? Aha, złoty zombie, dobra.
A, no dobra. To, to chodź na solo, zombie. Nie chcę resetów żadnych.
No wiesz, ja, ja mam cały, ja mam cały set diaksowy.
Ej, nie chcę resetu. Jak będzie reset, to ja po prostu ten.
Nawet ten enchanting możesz zrobić.
Ej, ja dostaję tego kobla?
Kuźwa, jakaś cebulka.
Ej, ja się... Ej, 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 ej. What the fuck? Ej, jak to widzicie?
Co się stało?
Kurde! Co jest? Co jest?
Paweł.
Ej, ej, tak się nie robi. Dobra, moi mili, to by było na tyle z Minecrafta.
Nie, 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 nie.
Tak, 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 bo mnie kur...
Ja jeden...
Bo mnie zbugowało.
No. Kurwa. A mnie atakują przez ciebie. I straciłem...
Dobra, moi mili, i na to będzie na tyle w tym odcinku.
Nie, no, no, do widzenia i ten.
B
Ja, ja...
I am done. I zapraszam do innych gier, które dzisiaj nagram. Po prostu mam dość. Nara, Paweł, cześć, Cwelu. No. Tyle.